To raczej wygląda na wygięty, lekko wygięty ten podajnik.
Podajnik albo coś tam jest.
Albo coś tam jest. O, tak wygląda komora podajnika. Zaczyna kopcić.
Ty, no do busa mi schodzą.
<laughs> Dawidowi do busa wchodzi. Ale tak się roz...
Nie, do drzwi ten kocioł dać.
No ale ona zaraz przestanie kopcić.
Tak?
No.
Rozebrane.
Teraz kopci, dlatego że jest w fazie rozpalania mokrego peletu. Ponieważ ten pelet u mnie leży już chyba trzy lata. Ale zaraz, kiedy rozpali, już nie będzie tego, te, no, tego, tego dymienia. O. Już jest płomień, zaraz zgaśnie, zaraz skończy się dym.
Tak?
No, już się skończył dym.
No już się kończy.
Zgadza się?
No.
Pokażemy. To jest stanowisko dowodzenia kominka peletowego. Ale tak to jest, jak się rozpala mokry pelet. I po kilku ładnych godzinach pracy efekt osiągnięty. Kominek chodzi.